Witam Cię serdecznie, z tej strony Ania Sobocinska. Chciałabym bardzo zachęcić Cię do takiej działalności, w której ja jestem, w której ja uczestniczę, a mianowicie w Agrabli. I chciałabym, byś do mnie dołączył, dołączyła do mojej grupy, po to byśmy razem właśnie budowali dochód pasywny, czyli taki dochód, który z czasem się buduje właśnie na różne sposoby, które właśnie chcę Ci przedstawić tutaj, jak my tutaj to robimy. I właśnie po jakimś czasie generuje się taki dochód pasywny, który Ci wpływa co miesiąc na konto. A więc o co tu chodzi? Chodzi generalnie o to, że promujemy tutaj polską gospodarkę, polskie produkty i usługi i z tego właśnie zbieramy punkty. Jeden punkt to jest 1 złotych. Jeżeli zostajesz partnerem właśnie Agrabli, otrzymujesz swoją taką stronkę, gdzie masz różne takie fajne opcje, możesz stworzyć sobie wizytówkę i również tam naliczają Ci się różnymi sposobami punkty, czyli złotówki. Jeżeli chodzi o zbieranie tych punktów i złotówek, no to jest właśnie parę sposobów, które oczywiście ja krok po kroku dokładnie na konsultacjach Cię przeszkolę, ale tak pokrótce mówiąc, to chodzi o to, że no Ty wchodząc do tego marketingu partnerskiego, Ty również zachęcasz właśnie jakąś osobę, zachęcasz ją, żeby również dołączyła i żeby po prostu też wprowadziła następną osobę, ale żeby ona to zrobiła, to Ty i osoba, która Cię wprowadziła, uczycie tą osobę, by umiejętnie również wprowadziła następną, a ta następną i następną i następną i tym sposobem właśnie zbierają się ludzie w Twojej strukturze, tak? Ty jesteś liderem, Ty jesteś osobą, która tworzy Twój zespół. Jeżeli chodzi o początek, no to wiadomo, że osoba, która Cię wprowadza, no w tym przypadku ja, gdybyś do mnie dołączył, to oczywiście ja troszeczkę tutaj Cię pokieruję, podszkolę i również Ci pomagam. Natomiast kiedy Ty już wszystkiego się nauczysz, dowiesz i będziesz właśnie zwiększał swoją wiedzę, swoje umiejętności, to właśnie przekażesz to następnej osobie. No i jak my właśnie zbieramy te punkty, te złotówki? Tak jak mówiłam, na parę sposobów. Pierwszym sposobem to są właśnie prowizje z wprowadzonych osób na różnych poziomach. Tutaj są takie, pod Twoim kontem maksymalnie jest 6 poziomów i z każdego poziomu masz odpowiednią ilość osób.
I na każdym poziomie oczywiście jest inna punktacja, inna ilość złotówek, tak? Na przykład jeżeli w pionie pod tobą w trzecim poziomie wpadnie osoba, no to już masz złotówkę, w czwartym masz złotówkę, w piątym masz 3 złote, natomiast w szóstym już masz 20. Generalnie spod jednego konta cała matryca, cała struktura wypełniona to jest 126 osób, natomiast no ty najlepiej jakbyś zachęcił jedną czy dwie osoby, natomiast te osoby zachęcą następne osoby i dzięki temu ta struktura się wypełnia i oczywiście odpowiednio w zależności jak tam te osoby się ulokują, tak wpadają Ci złotówki. To jest właśnie jeden ze sposobów. Drugim sposobem to jest właśnie promocja tych produktów i usług, które są właśnie na stronce właśnie Agrabli. Tutaj otworzę tą stronkę. Mój numer partnera to jest 746. Jak widzisz tutaj w pasku przeglądarki właśnie jest taka końcówka. Na końcu jest numer 746 i również możesz sobie z taką końcówką pisać. Tutaj jest moja wizytówka. Oczywiście Ty, jeżeli się zarejestrujesz, otrzymasz również taką wizytówkę. I tutaj właśnie, jeżeli chcesz się zarejestrować, to klikasz zostań partnerem, natomiast najpierw poproszę Cię, jeżeli będziesz chętny czy chętna, żebyś skonsultowała się ze mną, ponieważ no, muszę Ci dać odpowiedniego linka, byś zlokalizował swoje konto w odpowiedniej pozycji, ponieważ tutaj budujemy takim sposobem literą L, czego oczywiście też Cię podszkolę. A więc tak jak mówiłam, pierwszym sposobem to są właśnie zbieranie złotówek z wprowadzonych osób, to oczywiście jedną, ta jedna następną i tak dalej. I odpowiednie prowizje z odpowiednich poziomów. Oczywiście dokładnie Ci jeszcze wytłumaczę na konsultacjach. Drugim sposobem to jest, tak jak już wspomniałam, to jest właśnie promowanie tych polskich produktów, polskich usług, które właśnie te produkty również pokażę Ci wszystko, jakie to są produkty. No to są różne takie kosmetyki, proszki, no na przykład oleje takie bardzo dobre na wątrobę i ogólnie takie bardzo zdrowotne rzeczy. Jest coraz więcej tych produktów i te produkty właśnie na przykład stawia się linka z Twoim numerem na końcu, numerem partnerskim. Jeżeli ktoś zakupi z tego linka, powiedzmy chociażby na Facebooku, to masz prowizję, na przykład z oleju masz 20 zł, tak? Które to oczywiście punkty naliczają Ci się na Twojej stronce w Agrabli. Także to jest drugi sposób.
I również możesz wprowadzać firmy, które chciałyby promować właśnie swoje produkty w Agrabli przez partnerów i przy okazji przez Ciebie, byś Ty i partnerzy mogli właśnie zbierać właśnie te złotówki, tak? Także jest parę takich różnych sposobów zbierania tych złotówek, co dokładnie też tłumaczę, bo teraz tak mówię ogólnie bardzo i pokrótce, dokładnie właśnie tłumaczę na konsultacjach. Naprawdę tutaj troszeczkę czasu, troszeczkę takiej uwagi, chęci i spokojnie można zarobić czasem dobre pieniążki i może naprawdę tutaj mieć wiele korzyści, tak? Także zapraszam Cię serdecznie do mnie do kontaktu. Byś umówiła się na takie konsultacje chociażby na Skype'ie czy przez telefon i będę szczegółowo, dokładnie jeszcze raz Ci tłumaczyła. Także dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie i zapraszam do kontaktu. Aha, i jeszcze tutaj mam dla Ciebie taką niespodziankę, jeżeli chodzi o założenie pierwszego konta, to jest właśnie konto jest gratis i już jest w promocji letniej opłacone na cały miesiąc. Także nie czekaj, nie zwlekaj, zapraszam Cię serdecznie do kontaktu. Do usłyszenia.